Dobrze to tak, dobrze to zrobiłeś, tak. Bo to jest, bo tu jest mała przerwa i o to chodzi.
Ja też opuściłem
Tak. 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 A przerwa jest dobra.
Szymon, ubieraj się. Ostatnie 3 dni do przedszkola. Mhm. No i zaczynamy kolejny dzień przygotowań. Szykujemy śniadanie i zbieramy się do Warszawy. Na śniadanko serek wiejski, boróweczki, trochę winogron, no i bakalie. Pełno orzechów. Taka dobra dawka energii przed treningiem. No i witaminy po śniadanku. No i lecimy. Co taki dzisiaj, Szymon, miałeś słaby humor? Słaby dzień. No, czasem tak bywa, że jest słaby dzień. I co wtedy? Słaby humor. Może się polepszy trochę. Lecimy, pośpisz trochę w przedszkolu. Do trenera Huberta, do Feniksa. Trochę się poruszamy, zrobimy na pewno sporo techniki bokserskiej i swoje założenia taktyczne. Coś nowego na pewno wpleciemy, jak zwykle. Szymon dzisiaj słaby humor. Ciężko miał noc, budził się parokrotnie, miał tam, bolał go trochę brzuch. Musiał coś zjeść w przedszkolu, co mu nie podpasowało po prostu. Albo nie wiem. W każdym bądź razie nie czuł się zbyt dobrze. Co odnośnie walki? Nic nowego, nic szczególnego, nic się nie zmieniło, kontraktu nadal nie ma, rywal nie jest znany, w 100% nie jest potwierdzony, może tak, Hanning. Lokalizacja jeszcze nie jest znana, ale ja swoje działam, pracuję. Jeszcze jest bardzo dużo czasu, także nie niecierpliwię się i wiem, że grupa SES robi cały czas wydarzenia, bo od czasu mojej walki, czyli 5 kwietnia, już SES Boxing zorganizowało 3 gale bokserskie, także oni cały czas działają, są aktywni i ta gala musi się odbyć. Termin 4 lub 11 października. Takie dostałem informacje. Także na ten termin się szykuję. Pod ten termin mam plan ułożony. No i do przodu.
No i jestem. Tak jak widzicie, trening trwa w końcu walką. Delikatnie działam. Z tego co widzieliście i tak zmian, to trening siłowy, siłowo-wytrzymałościowy, jakiś interwał. Tym zajmuję się poza boksem. Czyli buduję siłę, wytrzymałość, a tak naprawdę no, organizmowi przypominam to, co już zbudowałem przez te lata, bo no, tego nie da się oszukać i to, co już wypracowałem, to przy tym roztrenowaniu i chwilę przerwy, kiedy mam pomiędzy walkami, to na pewno organizm troszeczkę odpoczywa. No i wypada delikatnie z formy, ale bardzo szybko jest do powrotu tego. Także ja już czuję się naprawdę w dobrej formie, a zostało jeszcze ponad 2 miesiące do walki. Także podkręcamy i będzie ogień.
Nie widziałem przecież. Jadę teraz, tam gdzie robiłem prawo jazdy na motocykl, to tam są, wiesz, tory zrobione z tych opon. Teraz to tam wezmę coś. Tak. Prosty podbródek. I jedną ręką, luźno na raz, dwa. Druga strona. Raz, troszeczkę w prawo. Za blisko. W lewo. Cios z krokiem. Zróbmy tak, na raz, dobra? Raz, dwa. Aha, prawy prosty. Kręć ładnie. O, jeszcze. Jeszcze. Zamach i przysiad. O. Do tego prawy prosty, z tego przysiadu, bo jest straszna kurwa bomba. Przysiad, wstajesz. Lewa prawa. Aha.
Ale już robili, nie?
Tak, tak, tak.
A nie, robiliśmy.
Robiliśmy. Aha. Ameryka się włącza. Aha. Tak, jeszcze raz.
Żeby po prostu raz i z krokiem prawym, a nie od razu z krokiem lewym, dlatego bo tak mi się wydaje, dlatego, że zareaguje, jak lewy i coś on zrobi, to jeszcze ja zrobię, bo nie pójdzie tak.
Aha. Dobra, dobra, rozumiem. Tak, tak, tak. Dobrze to tak, dobrze to zrobiłeś, dobra.
A też to miałem.
Bo to jest, bo tu jest mała przerwa właśnie i o to chodzi.
Ja też tu opuściłem tu.
Tak, tak, tak. A przerwa jest dobra. I stój, stój. No, jest gitara. No. Sam. Nie prostuj. Tu obie ręce. O tak. A przerwa i zerwę zrobiona. A to chodź. Bardzo ładnie, bardzo.
Trening skończony. Lecę teraz na szybkie zakupki do Lidla. Jakąś spożywkę. Muszę kupić, uzupełnić lodówkę. No i chwila przerwy. Będę miał na pewno drugi trening około 16:30 i później wolny. Przystanek Decathlon. Trzeba wybrać nowe buty i zareklamować stare. Takie sportowe rzeczy i w ogóle kupę innych. Ale przede wszystkim te sportowe, no to Decathlon jest jazga, jaki jest wybór. Wszystkiego. No i nowo wybrane. Kiprun 500. No fajne jest to w Decathlonie, że jest wszystko od A do Z ze sportu. No i nowe buciki kupione. Kiprany, jak widzieliście. Często używam, ale tego modelu jeszcze nie miałem. 500. Także dzisiaj chyba testy. Polecę sobie potruchtać. Ubiorę nowe buciki i zobaczymy. I tak ogólnie biegam na stadionie, bo moje kolana już są takie dojechane, że czuję różnicę pomiędzy nawierzchnią, czyli jak biegam na stadionie, na tej orlikowej takiej piance, to jest w ogóle super. Na stadionie jest też fajnie. Najgorzej to jest kostka, beton. Już nawet jak biegnę po mieście, przy chodniku, to wolę zbiec i biec asfaltem niż tą kostką, no bo kostką to jest naprawdę tragedia. Odczuwalność stawów jest takie obciążenie. No od razu czuję ból, od razu czuję, delikatne to są bóle i takie mikro, mikro drgania, ale No jest to odczuwalne. Już ja mam tyle kilometrów w nogach, tyle lat biegam i to zawsze i wagę, i kondychę tym biegiem robiłem. No jest masakra. Teraz dobrze, że już tą bazę mam i wystarczy mi potruchtać raz na jakiś czas, dowalić jakiś interwał typu schody, sprinty albo airbike, czy takie wydolnościowe ćwiczenia, które znam. No i robię to pod walkę wszystko. Także zazwyczaj to jest 3 minuty, 3,5 minuty pracy, 3,15. Czasem tylko takie krótkie interwały, czyli 10, 15 do pół minuty max zrywu i długa przerwa. No i to wchodzi, no wchodzi, jest sprawdzone, trenuję już 15 lat i te doświadczenie mam takie, że wiem, jak to ułożyć i kiedy odpocząć, ile odpocząć i tak dalej. Etap, na którym teraz etapie jestem przygotowawczym, to jeszcze mam 2,5 miesiąca spokojnie przygotowań. Już bardzo czuję się dobrze, jestem w dobrej formie, aby tylko tego nie przekręcić gwintu, jak to mówi mój trener. Czyli jak jest dobrze, żeby nie było za dobrze, żeby nie chcieć, żeby było za dobrze, żeby ten organizm się regenerował, dawać odpoczynek, odnowę biologiczną, regenerację. No i będzie cacy. Forma będzie dużo, dużo lepsza niż poprzednio, bo już teraz na tym etapie czuję się naprawdę dobrze. No i co? Chwilę odpocznę, zjem jakiś pewnie posiłek taki energetyczny, delikatny, żeby w tym brzuchu nie było za dużo tego żarcia, żeby to szybko się przepaliło i dało energię, czyli jakiś serek wiejski, jakiś jogurt naturalny z owocami, z musli. No i lecę na ten bieg. Wezmę sobie na pewno obciążenie dostosowane i cisnę. Później żona leci do roboty dzisiaj na nockę, także nie mam zbyt wiele tego czasu. No i wieczór na spokojnie, pogoda jest słaba, ostatnio deszczowo, pochmurnie, także pewnie w domu posiedzimy, w coś pogramy, w jakąś planszówkę, w coś się pobawimy i tak minie mi popołudnie. I pora na drzemkę, zmykam na 20 minut, no i później po Szymona i szybko na stadion, 40 minut biegu po swoje. I tak, mata już rozłożona, brzuszki w domu i później bieganko. Nowe buciki, zobaczymy, jak działają. Także trzeba przetestować, no i zrobić pewnie 8 km. Brzuch. 1 minuta pracy, 30 sekund przerwy. Ćwiczenia są różne, jest ich 7 albo 8. Kiedyś wstawiałem coś na YouTube czy na Facebooka, taką roleczkę.
Mocno angażuje mięśnie brzucha. No i cardio też jest dobre, no bo spalanie leci, kalorie lecą. Jedziemy. Po brzuszkach już jestem gotowy na bieganie. Hantelki w ręce. Jazda, 40 minut. No ja zrobię tak gdzieś około 8 km, spokojnie. Pogoda słaba, pochmurno, ale nie pada deszcz, także jedziemy. 7,5 km. Ale ciężko, przedramiona po dupie dostają. Jest bieg z hantlami. Na koniec 10 minut walki z cieniem. Z hantlami. Także grubo. Patrzcie, jaki piękny mamy Wyszków, jaki stadion. Dookoła sobie biegamy, latamy. Tak jak mówiłem wam wcześniej, moje stawy już nie wytrzymują takiego obciążenia, choć nowe buciki 500 Kiprany dały radę. Mięciutkie, wygodne. Trochę ten kolor taki mało męski, ale to jest bieganie. Także trzymajcie się. Pozdrówki, lecę do dzieciaków, zmienić żonę. Może gdzieś skoczymy na plac zabaw, choć pochmurnie, ale może trochę polatają, pobawią się. No i ruszamy na plac zabaw. Tak. Dzieciaki wieczór kinowy dzisiaj mają. Raz dziennie oglądają bajki. I dzisiaj nie oglądali. Wieczorem chcieli obejrzeć długą bajkę Królewnę Śnieżkę, bo Szymon jest fanem bajek disneyowskich. Także w starym wydaniu ta Królewna Śnieżka właśnie się kończy. Myjemy ząbki, idziemy spać. 21, oni tak zazwyczaj 21:30 to jest góra. Kiedy już leżą w łóżeczkach. Ja będę miał chwilę dla siebie. I jutro, tak jak wam mówiłem, jest środa. Dzień wolny. Trochę odpocznę. Moje mięśnie przede wszystkim odpoczną. No i trochę mam zajęć, bo z tego co pamiętam 2 treningi personalne. Także jest co robić. I spędzę trochę czasu z tymi smerfami.
Czemu bierze?
Koniec bajeczki. Zamknęła się książka.
Koniec.
Koniec. Kocham cię. Julcia, buziaczka.
Wino.
Dajesz. Ach, słodki. Dobranoc.